5 kwietnia 2025 roku. Sobota. Dzień powszedni. Kolor szat, fioletowy. Czwarty tydzień Wielkiego Postu. Pierwsze czytanie, jak berenek, którego prowadzą na zabicie. Psalm. Panie, mój Boże, Tobie zaufałem. Ewangelia, spory około osoby Jezusa. Pierwsze czytanie z księgi proroka Jeremiasza. Pan mnie pouczył i zrozumiałem, wtedy przejrzałem ich postępki. Ja zaś jak potulny berenek, którego prowadzą na zabicie, nie wiedziałem, że powzięli przeciw mnie zgubne plany. Zniszczmy drzewo w pełni jego sił, zgładźmy go z ziemi żyjących, a jego imienia niech już nikt nie wspomina. Lecz Pan zastępów jest sprawiedliwym sędzią, bada nerki i serce. Chciałbym zobaczyć Twoją pomstę na nich, albowiem Tobie powierzam moją sprawę. Oto Słowo Boże. Psalm. Panie, mój Boże, Tobie zaufałem. Panie, Boże mój, do Ciebie się uciekam. Wybaw mnie i uwolnij od wszystkich prześladowców. Zanim, jak lew, ktoś nie porwie i nie rozszarpie mej duszy. Gdy zabraknie wybawcy. Panie, mój Boże, Tobie zaufałem. Panie, przyznaj mi słuszność według mej sprawiedliwości i niewinności, która jest we mnie. Niech ustanie nieprawość występnych, a sprawiedliwego umocnij. Boże sprawiedliwy, który przenikasz serca i sumienia. Panie, mój Boże, Tobie zaufałem. Bóg jest dla mnie tarczą. On zbawia ludzi prostego serca. Bóg, sędzia sprawiedliwy. Bóg co dzień pałający gniewem. Panie, mój Boże, Tobie zaufałem. Aklamacja. Chwała Tobie, Królu wieków. Błogosławieni, którzy w sercu dobrym i szlachetnym zatrzymują Słowo Boże i wydają owoc dzięki swojej wytrwałości. Chwała Tobie, Królu wieków. Ewangelia według świętego Jana. Wśród tłumów słuchających Jezusa odezwały się głosy: ten prawdziwie jest prorokiem. Inni mówili: to jest Mesjasz. Ale, mówili drudzy, czyż Mesjasz przyjdzie z Galilei? Czyż Pismo nie mówi, że Mesjasz będzie pochodził z potomstwa Dawidowego i z miasteczka Betlejem, skąd był Dawid? I powstał w tłumie rozłam z jego powodu. Niektórzy chcieli go nawet pojmać, lecz nikt nie podniósł na niego ręki. Wrócili więc strażnicy do arcykapłanów i faryzeuszy, a ci rzekli do nich: czemu go nie pojmaliście?
Strażnicy odpowiedzieli: nigdy jeszcze nikt tak nie przemawiał jak ten człowiek. Odpowiedzieli im faryzeusze: czyż i wy daliście się zwieść? Czy ktoś ze zwierzchników lub faryzeuszy uwierzył w niego? A ten tłum, który nie zna prawa, jest przeklęty. Odezwał się do nich jeden spośród nich, Nikodem, ten, który przedtem przyszedł do niego. Czy prawo nasze potępia człowieka, zanim go wpierw nie przesłucha i nie zbada, co on czyni? Odpowiedzieli mu: czy i ty jesteś z Galilei? Zbadaj i zobacz, że żaden prorok nie powstaje z Galilei. I rozeszli się, każdy do swego domu. Oto słowo Pańskie. Kochani, dzisiejsza Ewangelia według świętego Jana pokazuje nam bardzo wyraźnie, jak trudno bywa człowiekowi przyjąć prawdę o Chrystusie. Już od samego początku jego działalności osoba Jezusa wywoływała liczne pytania, kontrowersje, a nawet spory. Jedni widzieli w nim wielkiego proroka, inni Mesjasza, jeszcze inni wątpili w niego, szukając argumentów przeciwko jego posłannictwu. To właśnie te wątpliwości stały się źródłem sporów wśród tłumów i uczonych w piśmie, ukazując, jak serca ludzi są różne, jak różne bywają drogi do Boga i prawdy. Patrząc na dzisiejszą Ewangelię, widzimy trzy główne postawy wobec Jezusa. Pierwsza grupa ludzi rozpoznaje w nim proroka lub nawet oczekiwanego Mesjasza. Ich serca są poruszone Jego słowem i nauczaniem, są otwarci na działanie Boże, nie boją się dać świadectwa prawdzie. Druga grupa to ci, którzy pozostają w wątpliwościach. Są oni wprawdzie blisko prawdy, lecz zbyt mocno ufają swoim ludzkim ograniczeniom, wiedzy i tradycjom. Trzecia grupa to przeciwnicy Jezusa, uczeni w piśmie, faryzeusze, którzy zamykają swe serca na Bożą prawdę, kierując się pychą, zazdrością i niezdolnością do uznania, że Bóg mógłby działać w sposób, który wykracza poza ich oczekiwania. Zauważmy, że powodem wątpliwości była między innymi kwestia pochodzenia Jezusa. Ludzie wiedzieli, że Mesjasz powinien pochodzić z rodu Dawida, z miasta Betlejem. Jezus rzeczywiście spełniał te warunki, lecz tłum, widząc go jako mieszkańca Galilei, nie był świadomy jego prawdziwego pochodzenia. Nie znali dobrze całej prawdy, oceniając jedynie pozory. Jakże często i my sami ulegamy podobnemu błędowi, osądzając innych, nie znając prawdy o ich życiu, ich historii, o planach, które Bóg ma wobec nich. Czy nie jesteśmy czasem zbyt szybcy w ocenach i sądach? Dalej Ewangelia pokazuje, jak strażnicy wysłani, by pojmać Jezusa, wracają do arcykapłanów z pustymi rękami.
Ich odpowiedź jest niezwykła. Nigdy jeszcze nikt tak nie przemawiał jak ten człowiek. Proste serca tych ludzi rozpoznały niezwykłość Jezusa. Jego słowo było mocniejsze niż jakakolwiek ludzka broń, niż lęk przed karą czy nawet groźba utraty stanowiska. Moc Słowa Bożego przenikała ich serca i sumienia, zatrzymywała ich, zmieniała. To właśnie jest dla nas wezwaniem. Otwórzmy swoje serca na Słowo Chrystusa, na Jego naukę, która ma moc zmieniać życie, która niesie prawdziwą wolność i pokój. I jeszcze jedna bardzo ważna postać pojawia się dziś w Ewangelii, Nikodem. Człowiek uczony, faryzeusz, który odważył się stanąć w obronie prawdy. To właśnie on przypomina wszystkim o podstawowych zasadach sprawiedliwości. Czy prawo nasze potępia człowieka, zanim go wpierw nie przesłucha i nie zbada, co on czyni? Nikodem jest postacią, która powinna być nam bardzo bliska. To przykład odwagi, pokory i szczerości serca. Potrafił, pomimo presji otoczenia, stanąć po stronie sprawiedliwości i uczciwie szukać prawdy. Z pewnością nie była to dla niego łatwa decyzja, naraził się na drwiny, niezrozumienie i odrzucenie. Jednak postawił prawdę wyżej niż własną wygodę i akceptację środowiska. Drodzy bracia i siostry, dzisiejsze czytanie Ewangelii stawia przed nami konkretne pytania o nasze postawy wobec Jezusa. Do której grupy ludzi z Ewangelii dzisiaj się zaliczamy? Czy jesteśmy jak ci, którzy rozpoznają Jezusa, ufają Mu i dają Mu miejsce w swoim życiu? Czy może raczej jesteśmy podobni do tłumu, który zatrzymuje się na poziomie powierzchownych wątpliwości? A może niestety bardziej przypominamy faryzeuszów, zamykając serca na głos Boga, broniąc się przed zmianą swojego życia i myślenia? Niech Ewangelia dzisiejszego dnia stanie się dla nas źródłem refleksji i zaproszeniem do tego, byśmy na nowo, z odwagą i pokorą, poszukiwali prawdy o Chrystusie. Obyśmy za przykładem Nikodema zawsze stawiali uczciwość sumienia i wierność Ewangelii ponad ludzkie względy. Chrystus bowiem nieustannie przychodzi do nas, również dzisiaj, zapraszając do tego, byśmy Go poznawali, pokochali i szli za Nim odważnie i z radością, pomimo przeciwności świata.